Cześć kochani, tu Droga Duszy. Robimy sobie dzisiaj czytanie na październik dla Waszego znaku zodiaku. I jest to oczywiście czytanie ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje, nie programujcie się, nie projektujcie, nie nastawiajcie, nie blokujcie. To jest przestrzeń poszerzania świadomości, a nie zamykania w jakichś dogmatach, wzorcach, schematach. Co Wasze, to bierzcie, resztę zostawiajcie. Witam wszystkich nowych oglądających i stałych bywalców. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za subskrypcje, za komentarze. Pamiętajcie, że role sobie zamieniacie i czas jest płynny, tak? Żebym nie zapomniała powiedzieć. Dziękuję za to, że wspieracie kanał. Jeżeli nadal chcecie wspierać mnie, kanał, to co robię, to możecie to robić poprzez link do Buy Coffee Tu w opisie filmu i w opisie kanału jest właśnie link do Buy Coffee Tu i tam możecie mi kliknąć kawkę lub też poprzez przycisk wspieraj i w ramach tego ja robię takie czytania poszerzone, dodatkowe, raz, dwa razy w tygodniu, zależy jak przyjdzie impuls, jak przyjdzie myśl taka, to tak robię te czytania, z tym, że w tym tygodniu no to będzie trochę mniej, bo robię czytania miesięczne. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com, jest w opisie filmu każdego i wyskakuje na końcu filmu. I teraz herbata i lecimy z czytaniem. Bo oczywiście herbata musi być, nie ma tak, że nie. Co macie na początek? Macie sędzia, osąd jakiś, analizowanie, przyglądanie się sprawie, gruntowne badanie rzeczy i w tle macie jeszcze wieczne dziecko. I wieczne dziecko jest takie nieuchwytne, jest takie, no nie chce dorosnąć, tak? No to jest oczywiste w tej karcie, mówi samo za siebie. To jest pewna niedojrzałość i ucieczka przed tym, przed dorosłością. Takie lekkie chwytanie życia, no ale z jakichś powodów to jest, tak się pokazuje. Niechęć do dojrzałości, niechęć do brania odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, do poddawania się temu, no bo właśnie, bo tu by trzeba już na poważnie, trzeba by zacząć myśleć, zacząć tworzyć jakieś podstawy, a ktoś przed tym ucieka i być może będzie albo osądzany, albo ktoś będzie przechodził taką analizę, lub ktoś z Was wchodzi w taką analizę, że trzeba jednak zacząć wziąć się za siebie i dojrzeć w końcu, albo ktoś będzie unaoczniał Wam to. Jest tu kwestia siły witalności, Anioł zdrowia, nowego początku i następnego etapu ciepła, uczucia, empatii i przyjaźni. Więc będzie to w jakiejś takiej przyjemnej atmosferze, takiej ciepłej, być może rodzinnej. Pamiętajcie, jest to tło, tak? Czytania może się łączyć z resztą czytania, ale nie musi. Mamy też odwróconego anioła zaufania. To jest bezpieczeństwo, zawierzenie, pozwolenie. Siódemka duchowa, rozwojowa. Być może niektórzy nie mają tu zaufania do siebie, nie wierzą, że coś się uda, że coś się powiedzie. No ale tak czy inaczej, no, trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i odpowiedzialność za swoje życie. Bo słuchajcie, to może dotyczyć różnych kwestii. Zawsze zaznaczam w tych czytaniach, ponieważ są to najbardziej ogólne z ogólnych, więc trudno tak jednoznacznie powiedzieć. Aczkolwiek może tu być właśnie taki osąd, tak? Może delikatny, ale stanowczy, że czas wziąć się za siebie. Lub też Wy możecie komuś uzmysławiać, tak? Taką sytuację. Dobra. Patrzymy sobie, co w tarocie, tak? Pieniądze, finanse, zarabianie, październik i zobaczymy, co tu więcej chce być powiedziane. Wszystko, co wiąże się z materią, z podstawą, z budowaniem stabilności. Wisielec, jakieś zatrzymanie, przyglądanie się. No, bo trzeba tu wziąć właśnie odpowiedzialność, trzeba przestać unikać, trzeba przyjrzeć się sytuacji, zastanowić się, co zrobić i ruszać do działania, ale jesteście w czymś zatrzymani, to jest wielkie, wielkie arkana to są, także trzeba przemyśleć, cztery miecze, przeanalizować. Czasami trzeba się odciąć, uzdrowić coś, uzdrowić wewnętrzne dziecko. Tu jak najbardziej to może być, żeby wreszcie przestać być wiecznym marzycielem, a zacząć działać i brać odpowiedzialność, bo nikt nie weźmie tej odpowiedzialności za Was. Jeżeli chcecie coś zrobić, to po prostu to zrobić. Nie stać, przyglądać się tylko, bo samo jakoś się nie urodzi, tak? To <laughs> samo nie wzrośnie. Zobaczmy sobie głębiej. Jest tu czas przemyśleń, ale zobaczymy, jak długo ma to trwać. Wisielec, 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 wisielec. O, siedem, tak, siedem mieczy. Słuchajcie, tu jest, sabotujecie siebie, wstrzymujecie, przyglądacie, analizujecie, podchodzicie jak pies do jeża, zabieracie się do czegoś. Siedem buław. Macie asa w rękawie, możecie zacząć działać, ale wy tu nie bardzo, jakby tak dookoła, jakby tak nie chcecie konfrontacji, nie chcecie, no boicie się, wstydzicie się. No jest tu ktoś taki, kto właśnie jest tym wiecznym dzieckiem, który czuje się niedojrzały, niekompetentny, mało sprawczy, Woli robić coś przez trzecie osoby, pokątnie, ale nie, nic oficjalnie, nic tak na pewniaka, nic otwarcie, tylko gdzieś tam pokątnie się ukrywam, jakieś robię, no, czasami dziwne interesy, po ciemku, <laughs> różnie, no, wszystkie takie rzeczy, które nie są oficjalne, ale robię to dlatego, bo uciekam przed tą oficjalnością, uciekam przed tym byciem w systemie też, ale to nie dlatego, że system jest zły czy coś takiego, bo to nie chodzi o to, że wy uznajecie, że system jest zły, dobry czy niedobry, to nie, w tej chwili nie ma znaczenia. Chodzi o to, że komuś tutaj no, brak odwagi, brak pewności siebie, brak zaufania do siebie, bo musiałby się ujawnić, pokazać, być widzianym, a ktoś tu się ukrywa, bo tak jest wygodniej, bo tak jest bezpieczniej, bo tak nie musi być tą dojrzałą, odpowiedzialną osobą. No i tu czerpię korzyści z różnych miejsc, ale niekoniecznie i często też nieoficjalnych. Ok, miłość, dom, uczucia, rodzina. Miłość, dom, uczucia, rodzina, relacje. Osiem mieczy. Ktoś jest w wielkiej blokadzie, czuje się jak w klatce własnych myśli, bo być może to jest właśnie klatka własnych myśli. Cesarzowa, matka, żona, kobieta spełniona, gdzieś w tle. Być może czuje się pod presją. Ktoś z Was pod presją matki, może to być relacja nierozwiązana z matką, ale też kwestia autorytetu matki, jakiegoś wzorca matki, który jest jakiś niedościgniony, jakby ktoś z Was może chcieć być taką osobą, ale nie możecie tego ideału dosięgnąć. I tu nawet nie musi być matka apodyktyczna, jakaś taka wywierająca presję. Może być oczywiście, ale jakby ktoś tu może chcieć dosięgnąć tego ideału, chcieć być taką osobą, ale nie ma do tego predyspozycji, bo ma tu nieuzdrowione wewnętrzne dziecko, bo tu ma jakieś braki, są żale, smutki, nie potrafi wyjść z tej blokady myśli, które się tworzą, kłębią, chociaż wyjście z tego jest, tak? Po prostu wziąć odpowiedzialność, ale żeby tą odpowiedzialność wziąć, to trzeba rozwikłać pewne kwestie, dlaczego ja tego nie robię, dlaczego unikam, dlaczego uciekam, dlaczego nie mierzę się z rzeczywistością, a w jakiś sposób unikam. Tak, robię wszystko, żeby czegoś nie zrobić, żeby nie stawić czoła jakiejś rzeczywistości. No tu jest blokada myśli, kompletna blokada myśli, oszukiwanie siebie, udawanie, że czegoś nie ma, chociaż coś jest, czy to problemów, czy to To mogą być wszelkiego rodzaju zaburzenia, też psychiczne, depresje, stany lękowe. Nie widzę wyjścia z sytuacji, chociaż ono jest, ale wyjściem z sytuacji jest przeprowadzenie jakiegoś procesu, tak, bo to jest wszystko proces, albo terapii, albo wglądu w siebie. Osiem mieczy. I nie, czuję się zablokowany też w domu, w rodzinie, jak w klatce się czuję. To może być też dla kogoś. Osiem mieczy, o czym mówi? Osiem mieczy. Osiem kielichów. No coś, od czego trzeba by odejść. Coś, co trzeba by pozostawić i odważnie ruszyć w drogę. Paź buław, który no, poszerza, zdobywa, idzie dalej, ale no, trzeba by się na to odważyć. Paź buław jest odważny. No, ryzyk fizyk, tak? On jest młody, to jest też dziecko. Może dotyczyć ta kwestia dziecka, które ma właśnie jakieś zaburzenia, tak? Jakieś problemy psychiczne, jakieś stany lękowe. Są tu rozwiązania, ale no, tu potrzebna jest współpraca. A jeżeli to jest dorosłe dziecko, bo to może być taka sytuacja, to są oczywiście są sposoby na rozwiązanie tej sytuacji, ale tu ktoś musi chcieć współpracować. No, ale może to tak wcale gładko, ładnie nie wygląda. No bo właśnie, wy możecie jako rodzic mieć problem też z takim dzieckiem, które nie chce się ogarnąć, które nie chce wreszcie dojrzeć. No i to jest właśnie problem. Jest bardzo dużo takich dorosłych dzieci, które nie chcą wziąć odpowiedzialności za swoje życie. Ja tego nie rozumiem, ale tak jest, tak? Czyli bardzo dużo problematycznych sytuacji. Z czego to wynika? Nie wiem, taka niedojrzałość życiowa, ale tak jest. Jest bardzo dużo takich sytuacji. No dobrze. Co tu jeszcze? Co będzie zaskoczeniem, moje drogie skorpiony? Co będzie zaskoczeniem? Co będzie zaskoczeniem? Chcę powiedzieć, że w takiej sytuacji być może nie jest aż tak głęboko, czy stany jakieś lękowe, depresyjne, ale może być zbyt duże pobłażanie też mogło być dziecku, tak? I to takie, że czasami trzeba postawić tamę po prostu. Koniec, kropka. Ale też, no właśnie, poszukanie rozwiązania, jeżeli jesteście w takiej sytuacji i może ktoś tu się czuć opleciony, moje drogie skorpiony, w takim sensie, że jakaś sieć zależności, w której jesteście, jest tam rozwiązanie, ale trzeba dostrzec jakby tą sieć zależności, nie wiem, i odważyć się ruszyć z tego miejsca. No jest tu jakieś osądzanie, może to być rzeczywisty osąd i kwestia sądów. Co niespodziewanego, co niespodziewanego, co niespodziewanego.
No, dom, ciepło, spełnienie, powrót do dzieciństwa, do sytuacji z dzieciństwa. Mogą przywracać się w pamięci takie sytuacje miłe lub będziecie w miejscach, w których czujecie się bezpiecznie, dobrze, tak rodzinnie, domowo. Kochankowie, wybór drogi, świadomy wybór drogi, dom, rodzina, partner. Ku waszemu zaskoczeniu może już będziecie wiedzieli, co chcecie, czego nie chcecie. I tu jest ten trzeźwy osąd, tak? Pojawia się. Jednak biorę sprawy w swoje ręce, odrzucam to bycie wiecznym dzieckiem, mierzę się ze sobą i zaczynam żyć na własną rękę, tak? Wybieram drogę, nie unikam, tak? Wyboru, bo to jest jakiś wybór do podjęcia. To może być bratnia dusza, może się wasza bratnia dusza pojawić. I możecie się zdecydować, że jednak z tą osobą chcecie spędzić życie. Już nie uciekacie przed życiem, ale wchodzicie w to życie. Nie unikacie jakiejś odpowiedzialności. Wiecie, że na przykład to jest wasza miłość, wasze spełnienie, wasze marzenie. Sześć kielichów, sześć kielichów. No i tak, i macie tego asa, to jest wasz as w rękawie. Tu nie walczycie z całym światem, idziecie, ten świat sprzyja wam, bo podejmujecie konkretną decyzję i wszystko idzie razem z wami. Oczywiście tam pojawią się problemy, ale jeżeli wiecie, czego chcecie, to już połowa sukcesu, to już wiecie, jak tą drogę sobie torować. Trzy miecze, było zranione serce i być może z tą osobą łączy was jakaś rana, ale to może być uleczane. Może po obydwu stronach była rana, było rozdzielenie, było zastanawianie się, był ból, były nieukochanie, nieukojenie, było rozdrapywanie ran. No, a tu może być teraz uleczenie. Kwestia wybrania właściwej ścieżki, tak? Zadecydowania, odpępowienia się też. No to jest właśnie to, dojrzewam, biorę odpowiedzialność za siebie w swoje ręce. Jak wy w tym wyglądacie, w tej całej sytuacji? I tu jest tak, wychodzę z jakiejś blokady myśli, tak? Blokady emocjonalnej, bo moje myśli wpływają na moje emocje, tak? I coś, co mi nie służy, bo tworzę jakby realizują się moje największe lęki, jakieś największe strachy i ja je sobie w głowie układam. I tu jest zaprzestanie takiego kołowrotka myśli, tak? Żeby to jest rozwiązaniem, że nie patrzę tylko w ten negatyw, ale widzę ten promyczek nadziei i za tym promyczkiem idę. Dobrze, co tu jest? No i proszę, i as buław, działam. Mieliśmy pazia buław, tu jest inspiracja, tu jest działanie, tworzenie, kreowanie. Mam pomysł i idę za tym pomysłem. Odważnie. Inspiracja, impuls. Może być impuls, za którym wy pójdziecie do przodu.
Do rozwoju, do kreowania czegoś nowego, do tworzenia swojej rzeczywistości, do odważenia się na jakąś podróż. No jest podróż, tak? I rydwan. Tu znowu jest, biorę odpowiedzialność za siebie, za swoje życie, wyruszam w podróż, podejmuję męskie decyzje, zmieniam rzeczywistość, idę w swoją stronę, tak? Awansuję, wyjeżdżam, robię ruch ku dojrzałości. Może być rzeczywiście podróż, wyjazd gdzieś w jakąś stronę, odważam się. Odważam się stworzyć coś nowego. Już teraz tak na pewno, naprawdę, otwarcie, tak żeby to było widziane. As buław. 9 buław. No nie jest to łatwe, jest to trudne. I tu było wiele bitew być może z tą osobą, bo być może ktoś wraca z przeszłości. Szóstka kielichów mówi o powrotach, tak, z przeszłości. Może ktoś wraca z przeszłości, nie było to łatwe, były to trudne sytuacje. Przetrwaliśmy, czy przetrwaliście i twierdzicie, że dacie radę wytrwać dalej od nowa. Tak, próbujecie czegoś być może od nowa, mimo że to było trudne, że to było ciężkie. Być może też dlatego, że nie braliście odpowiedzialności, a teraz robicie coś świadomie. I mamy wisielca, jest przyglądanie się. W jakiej sytuacji jest zatrzymanie? Tu jest cały czas oglądanie z jakiegoś powodu. Jest tu pewna nieuczciwość. Być może jeszcze nie jest to odpowiedzialne, to co się dzieje. Jest jakaś nieuczciwość i trzeba zobaczyć, z czego to wynika. Trzeba jakby pójść po rozum do głowy. O co tu chodzi? Tak? Wynik. Wynik. Wynik, wynik. Równowaga, stabilność, równowaga w dawaniu i braniu, bo tu jeszcze nie ma tej równowagi. Jeszcze tego nie ma, słuchajcie, a jest tu potrzeba. I znów dwa miecze. Decyzja, którą podejmę. Tu jest narada, tu jest rozmowa, tu jest analiza, tak żeby wyjść na tym dobrze, żeby się ochronić, żeby to było sprzyjające mi. Dlatego jest potrzebna ta równowaga, a tu jeszcze nie ma tej równowagi. Tu jest jeszcze jakieś toksyka, jakieś oszustwo. Sześć pentakli. Tu jest jakby ktoś patrzył, żeby się z tym kimś podzielić. To jest coś takiego. A tu ktoś niekoniecznie chce się dzielić. Sześć pentakli, sześć pentakli.
Paź mieczy. Ktoś, kto obserwuje, ktoś, kto chce kontaktu, ktoś, kto chce rozmowy, ale to jest jakoś wszystko w ukryciu, w tajemnicy. Jakby ktoś nie miał jeszcze się czym podzielić, albo chciał sprawdzić, zobaczyć, przeanalizować, poobserwować. Tu jest jakaś komunikacja. Ale ktoś tu chce wybadać coś, ktoś chce coś sprawdzić i cztery pentakle, bo chce się chronić, bo nie chce się ujawnić, tak? Jakby nie chce ujawnić być może całego siebie, całej siebie. No jest tu pewna doza ostrożności i wy, albo wy to robicie, albo ktoś wobec was, więc są niejasne sprawy. Aha. Tu ktoś bije się z własnymi myślami, zastanawia się. Też to jest 10 kielichów, czy to jest miłość, czy tylko kochanie. I tu są obawy, bo mamy 9 mieczy znów pod spodem. Co to jest? Jest to jakaś rozpadlina, tak? Alchemia, poddaj się alchemii życia. No, ktoś może mieć tu takie psychiczne problemy ze sobą, ale może być też rozbity po prostu pomiędzy dwie rzeczy, pomiędzy dwoma, jakby tak jak rozerwany czuję, pomiędzy dwoma światami. I jak ma się scalić? Bądźcie wytrwali, to się dzieje, trzymajcie tą wizję w dobrym kierunku. Ktoś tu idzie z Was w dobrym kierunku, żeby wziąć odpowiedzialność, żeby stanąć w prawdzie, tak? Żeby zmierzyć się też ze sobą. Dlatego jest tu coś zatrzymane, jakaś sytuacja, która musi się wyklarować, wyczyścić. Musi być ten zimny osąd, chłodny. Co jest za woalem? Dokładnie. Kwestionujcie wszystko, zadawajcie pytania. Wszystko, co jest nieujawnione, tajemnicze, właśnie to jest to. Te takie robienie pokątnie, takie niejasne rzeczy muszą odejść, tak? Tu musi być czystość, jasność, prawda. Gwiezdni bracia, lojalność, bezpieczeństwo, zaufanie. Tak można tylko zbudować relacje, tak? Więc samo obserwowanie nic nie pomoże, jeżeli to wy obserwujecie. Tu trzeba się z czymś skonfrontować. Ktoś tu czuje się opuszczony, pozostawiony, sierotą, bez przydziału, że tak powiem. Między światami, to jest to właśnie, zatrzymanie w tym czasie między, pomiędzy. No ani tu, ani tu, nie należę do niczego i do nikogo. Co ja mam ze sobą zrobić? I to jest taki męczący czas, szczególnie teraz.
W tym czasie zaćmień, nowiów, nowych początków, nowego roku numerologicznego, no jest trudny czas. Prawda musi zostać powiedziana. I co mówiłam? Tu musi wyjść na czysto, tak? Myśliciel. Może ktoś się zastanawia, jak to zrobić. Jak to zrobić, jak wyjść z tą prawdą. Okej. Kogo może aż głowa boleć, tak? Bo tu jest przemęczenie, przeciążenie myślami, no takie bycie ciągle w negatywie, no to jest strasznie przytłaczające. Ktoś jest przytłoczony tymi myślami i ktoś chce od tego odejść, ale być może nie potrafi. A co tu jest? Celebruj swoją miłość. Kiedy dbamy o ukochaną osobę, więź z nią się zacieśnia. Tworzymy głębsze poziomy zaufania, intymności i przyjaźni. Bardzo łatwo pójść na łatwiznę w związku i włączyć tempomat. Jednak zamiast tego związek należy urozmaicać, dodać mu pikanterii, zrób coś wyjątkowego i spontanicznego. A jeśli obecnie szukasz swojej bratniej duszy, wybierz się na fajną randkę. Im będziesz szczęśliwszy i bardziej spójny z samym sobą, tym atrakcyjniejszy będziesz dla innych. Więc róbcie dla siebie dobre, miłe rzeczy, wychodźcie. Jesteś fantastyczny. Jesteś fantastyczny. Żeby przyciągać, żeby podnosić swoje wibracje i tym samym przyciągać ludzi też na wysokich wibracjach. My nie jesteśmy w stanie być cały czas na tych wysokich wibracjach, aczkolwiek jak spadniemy, to odbijajmy się w górę, tak? Przeprosiny, słuchajcie, przeprosiny. I już Wam czytam te przeprosiny, o ile dobrze przetłumaczyłam, to jest dwójka. Decyzja o. Decyzja, no to jednak niedobrze, ale decyzja. <laughs> Wybór, pewność siebie, odpuszczenie, samoświadomość. Ale może jakieś przeprosiny mają przyjść. Widzimy kobietę z profilu. Do jej włosów przyczepiona jest klatka dla ptaków. Drzwi są otwarte, a ona wypuszcza swojego pierzastego przyjaciela na wolność. Gwiazdy i księżyc wskazują mu drogę, a w dłoni kobieta trzyma wyrwaną gwiazdę, która ma chronić ptaszka. Ta karta symbolizuje wolność, którą wszyscy mamy. To my decydujemy, jaką drogę w przyszłości chcemy dla siebie wybrać. Ale ponosimy również odpowiedzialność za swoje czyny i za siebie, ponieważ każda decyzja ma konsekwencje. Im bardziej radykalnie uwolnimy się od naszych lęków, starych schematów myślowych i sztywnych struktur, tym więcej lekkości wniesiemy do naszej istoty, tym bardziej satysfakcjonujące może stać się nasze życie. Mamy wewnętrzną Gdzie to jest? Siłę, aby rozwiązać nasze problemy. Odwagę, aby uwolnić się od ograniczeń. Nie potrzebujemy klatki. I tu jest, odnoszę wrażenie, ktoś, kto właśnie dla bezpieczeństwa siedział w takiej klatce, no nie spełniały się te marzenia, nie spełniało się takie życie, jakby ktoś chciał, ale nadal ktoś siedział w tej klatce, tak? I to jest to, ta klatka myśli. Klatka była otwarta, ale nie pozwalał sobie ktoś na wyfrunięcie z tej klatki, bo tu było bezpiecznie, bo nie trzeba było za coś brać odpowiedzialności, a jeżeli już wyfrunę z tej klatki, no to już muszę wtedy wziąć odpowiedzialność za siebie, za swoje czyny, za to, co się zrobiło wcześniej, a ktoś tu nie chce ponosić być może konsekwencji swoich działań. No, takie coś dla kogoś, więc może te przeprosiny coś mają powiedzieć, tak? Może trzeba tu kogoś przeprosić. Ok. To wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!